Hej, z tej strony Felczyn Gaming, a to jest y, Hello Neighbor Alpha jeden. Y, mamy tutaj nowy dom, mamy mm, inteligentnego sąsiada, może jeszcze nie aż tak, ale już jest lepiej niż w pre-alfie. I bez y, dłuższego gadania zacznijmy grę. Dobra, my się wprowadzamy, a on nas będzie znowu podglądał. Jak zawsze. Taki typowy sąsiad. W jego przypadku to jest normalne. W Secrecie porywa dzieci, a tutaj podgląda nas. A my się wprowadzamy, mamy listę do zrobienia. Włączyć prąd, sprawdzić nasz domek, ten o, wnieść jakby swoje rzeczy i jakby się przespać. Dobra, czekajcie, w ogóle jak tam wygląda dom naszego sąsiada? Dobra, o, już widzę, że będzie nam potrzebny łom albo młotek, wytrych albo klucz. Trzy rzeczy z pre-alfy nam zostają. Ej, a może on gdzieś tu jest? Eee, dobra. Nie, nie, nie wprowadzili tutaj. O, Nibor! Nibor, chodź tu. Nibor. Gdybyśmy mu zepsuli okno. O, nie reaguje. Nie, nie reaguje. Ha? Nic? Kompletnie nic? Ja mogę sobie rozwalić wszystkie okna, a on nic? Okej, dobra, spoko. Okej. Jak mnie nie chcesz, to powiedz. Dobra, nie powie. On mnie podglądał przez lornetkę, a ja go podglądam z konewką w ręce. Thank you. Dobra. Wróćmy do naszej listy. W ogóle to jest... Czym to jest w ogóle przypięte? Aha, dobra, okej. Dobra, mamy sprawdzić nasze e, mieszkanko. No nie wygląda źle. O, mam telefon.
Czekajcie, może jakoś to ładnie. O. To krzesełko. Okej, piłka zostaje tu. Radio będzie stało tu. No to... Miotłę nie wiem, gdzie chciało. Miotłę chciało tam, okej. Okej, krzesło będzie tu. Przespaliśmy się w ogóle przez przypadek. Dobra, miotła będzie tu. Dobra. Lornetka. Uuu. Co my tu mamy? Wszystkie okna są normalnie odgrodzone. Y, tam są jakieś drzwi, ale to jest chyba niemożliwe, żeby się tam dostać. Chociaż może później. Dobra. Y, tutaj jest piwnica. O, już chodzi. Telewizję sobie wyłączę, czyli nie, nie dostaniemy się tak łatwo i szybko do piwnicy. Dobra, to zrobimy sobie zaraz szybko rekonesans. Szybko, albo dobra, zostawimy sobie ten prąd i tak nie płacimy. A, latarka. Dobra. Wchodzimy do jego domu, ale nie od frontu. Chociaż? No. Dobra. Nie dajemy od frontu. Dobra, idziemy normalnie. Gość mnie nie chciał. O, tu już. Aha, no tak, rozbiłem mu to okno i on... Jego sypialnia, na pewno coś tu mogę się schować? Mogę i o, mamy łom. Dobra, mamy, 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 no, mamy łom. Kurde, co ci? No i dobra. Mamy scenkę tutaj widzę, w której on wchodzi do piwnicy, która to widać już, że to jest tapeta jakaś taka, no z jakąś taką lampą, podświetlona lampą ledową chyba. Ale ładny dźwięk. Ładny dźwięk z głośnika, chłopie. A ja mam dalej łom. Dobra, czekajcie, trzeba odkryć, gdzie jest ta kamera. Jak się tu patrzy.
Czekaj, bo byłem gdzieś tu i to wtedy kamera mi złapała. Tu. Dobra, otwieramy szybko. Dobra, nie było mnie tu. Zostawiamy rzeczy, przysypiamy się. Bo nie chce mi się znowu słuchać tej muzyki. Okej, on ewidentnie... Nie wiem, co on ma z tymi trapami, ale okej. Znając życie, on pewnie włączył ciepłą wodę. Więc no nie będzie tak łatwo. No oczywiście, że... Dobra, będziemy musieli się jakoś dostać do... Na górę, dobra. Jesteśmy na górze. Dobra, widzę, że musimy się dostać tam. Okej, tu go nie ma. Blokujemy sobie... Czekajcie, jak się blokuje? Dobra, czyli lewym. Zamykamy monitoring. Do lornetki powróć. Okej, ja tego nie dotykam. Dobra, to lecimy. Mamy ostatni jakby klucz do piwnicy i do alfy drugiej. Czemu gość... Okej, dobra, nieważne. I nie, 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 o, dobra, to może być. Otworzyliśmy. Dobra, on tu już zaraz przyjdzie. Chociaż? Przyjdzie?
A, poszedł. Rozglądał się. Dobra, tam jest jedna kamera, którą muszę ściągnąć. Tu jest druga. Jak ściągnę to, to ta zapipczy. Jak ściągnę to, to ta zapipczy. Cholera. Goście dobrze ustawił. Czy on idzie za dom? Gdzie ty idziesz? Tak, on idzie za dom. Wygląda, że on będzie robił trzysta sześćdziesiąt stopni rozglądając się. Dobra, to musimy teraz zrobić szybką akcję. No właśnie. O! Mam się schować tutaj. Nie widziałeś mnie. On jak się rozgląda, to mnie... Okej. Ta kamera, która tu właśnie przyleciała, to po co ona? Ale okej. Dobra, tu już nie założył drugiej. Ale to żegnamy. Kurde, no. Dopiero co wtrąciłem jedną. A on już kolejną założył. To nie będzie tak łatwo. Dobra. Bo on teraz będzie czujny. Musimy jakoś obejść. Jak on nas będzie gonić, to to już... No, gdzieś, że... Dobra. Kamery bez prądu nie mają prawa działać. Idzie. To się zgadza. Ale on pewnie... On pewnie wyjdzie. On pewnie wyjdzie głównym wyjściem, żeby sprawdzić prąd. Chociaż? Dobra. Otwieramy bez przedłużania, bo gość poszedł. No na szczęście. Dobra. Biało jak w niebie. A on sprowadza do piekła, bo jest ciemno.
Dobra, mam nadzieję, że wam się to spodobało. Kto jeszcze nie obejrzał poprzednich filmów, zapraszam do oglądania. Dzięki, że subskrybujecie, że oglądacie, że lajkujecie, że komentujecie. Oby tak dalej. No i, i cześć.